W Kronice zaglądamy do internetu. Serwis internetowy www.dziewczynypogoni.pl bije rekordy. Już pierwszego dnia w sieci odwiedziło go 2000 osób. Drzwiami i oknami dobijają się też potencjalne modelki, nie tylko ze Szczecina, również z Warszawy i z Poznania.
Każda chce mieć zdjęcie w bordowo-granatowych barwach. Pierwszy tego typu serwis internetowy w Polsce zlustrował oczywiście jako jeden z pierwszych Krzysztof Samociuk.
Daniel, pomysłodawca strony www.dziewczynypogoni.pl, Przemek, fotograf i debiutująca jako fotomodelka Monika. Stronę wymyślili fani Pogoni Nowa, drużyny grającej w B-klasie.
Ja uważam, że ten pierwszy raz zawsze trzeba spróbować.
Ale pierwszy raz czasami boli.
Akurat mnie nie bolał w tym przypadku. Było bardzo sympatycznie, dobrze się bawiłam przede wszystkim.
Strona to nie tylko zdjęcia, również krótkie filmy. Pomysłodawcy nie ukrywają, że fanki na razie dopisują. Chętnych pań jest tak dużo, że trzeba przeprowadzać ostrą selekcję. Jednak zgłosić może się właściwie każda.
Kryteria są różne. Na pewno estetyka. Chcemy, żeby to były szczecinianki przede wszystkim. Bardzo dobrze, gdyby były związane w jakiś sposób z Pogonią.
A wolisz blondynki czy brunetki?
<laughs> Wolałbym nie odpowiadać na to pytanie. <laughs>
O karierze dziewczyny Pogoni marzą nie tylko nastolatki. 75-letnia Halina Radke, pionierka Szczecina, mówi krótko.
Tak, tak, jestem pogoniarą, ale nie podobają mi się wulgaryzm na stadionie, jaki panuje wśród kibiców.
Pani Halina oczywiście planuje zgłoszenie się pod ten adres. I z niecierpliwością będzie czekała na odpowiedź. Kibicka z 50-letnim stażem twierdzi, że była na kilkuset spotkaniach i sesja fotograficzna należy jej się chociażby za zasługi. Internetowy projekt www.dziewczynypogoni.pl to z wielu względów wspaniała inicjatywa. Po pierwsze, kobiety i muzyka łagodzą obyczaje, a po drugie, zawsze możemy się doczekać po meczu wymiany koszulek pomiędzy piłkarzami a kibicami. Szczecin, Krzysztof Samociuk.